A tutaj mamy neon restauracji Ambasador, zlikwidowanej po blisko czterdziestu latach działalności. Neon uratował sam ambasador Księstwa Luksemburga w Warszawie, Ronald Doffing, bo sam interesuje się po prostu sztuką P R L-u. I dlatego ten neon trafił tutaj do muzeum. Tutaj chyba na odrestaurowanie albo swoje lepsze czasy czeka taki duży neon z Polskiego Związku Motorowego, P Z M. A tutaj Polmo. Wszędzie znajdują się ostrzeżenia, żeby nie dotykać, bo urządzenia są pod napięciem. Tu, jak mówi opis, neony z kwiaciarni przy ulicy Mołdawskiej, które składały się z kilku neonów. Był napis kwiaty, kwiaciarnia oraz kilka takich, e, olśniewających i kolorowych kwiatów, kwiatków. A tu mamy Neon Bar z hotelu Polonia w Rzeszowie. Ciekawe. Przekazane. Tu hotel Saski, duży neon. Ta charakterystyczna jaskółka to symbol i, e, znak rozpoznawczy mody polskiej, przedsiębiorstwa państwowego, które powstało w pięćdziesiątym ósmym roku. A ten neon Patera to jeden z niewielu pozostałych z neonów z Nowego Świata i on reklamował sklep z wyrobami skórzanymi. Tu jeszcze jeden wielki, tylko że wielki neon z Połomowski Samu. Tu mamy kilka faktów o neonie, czyli neon jest terminem powszechnie używanym na wszystkie gazy stosowane do wytwarzania szyldów neonowych, a wcale niekoniecznie wszystkie szyldy są z neonem. Neony są zimnymi katodami. Zorza polarna to wzburzone gazy szlachetne. Neon pochodzi od greckiego słowa neos, czyli nowy. Szyldy neonowe mogą być w dowolnym kolorze i neon jest czwartym najczęściej występującym pierwiastkiem w całym wszechświecie. A na tablicy Mendelejewa wygląda to tak. N E.
To już taki nowocześniejszy neon. Projekt sklepu obuwia przy ulicy Kruczej w Warszawie. A tu mamy Kino Tatry.
Podpisywało się umowę, termin i ten projekt trzeba było po pierwsze, poza uzgodnieniem oczywiście.
I Marta ogląda film o neonach. Neon i argon to gazy szlachetne. Zanim nasz kraj zalały sklepy, hiszpańskie sklepy Biedronki. Tutaj w Warszawie wcześniej istniał bar Biedronka. I neon z sześćdziesiątego dziewiątego roku. Pięknie. Dzisiaj tęcza kojarzy się inaczej, ale kiedyś to był znak firmowy P S S Społem. Ten pochodzi z Częstochowy, z ulicy Kilińskiego. No i wychodzimy z muzeum. I wychodzimy, podsumowując, muzeum niezbyt wielkie, na niewielkiej przestrzeni, jednak bardzo dużo eksponatów i fajnie jest zawarta i e, opowiedziana historia neonów, nie tylko warszawskich, bo są tu neony z różnych miejsc w Polsce, z całej Polski, z Białegostoku, ze Świdnicy, z innych miejsc. Naprawdę super. I jest to jedyne w Polsce muzeum neonów. Fajnie, że ktoś wpadł na taki pomysł, bo fajnie się to też ogląda.